Imperium Konkana. Wspaniała kraina dostatku i dobrobytu. Prężnie rozwijająca się gospodarka. Przepełnione żywnością spichlerze i wydajne kopalnie. Zjednoczone pod patronatem barona imperatora Konkana ziemie pławią się w luksusach i cudach świata. Kraj, w którym każdy jest mile widziany, a znany z pacyfizmu baron imperator okazuje miłość nawet dla pająków i creeperów, które wraz z nim pracują ku świetności imperium. Zdawać by się mogło, że to pokojowe imperium nie mierzy się z żadnymi problemami. Ale niestety, położona nieopodal Schabowa Góra rzuca mroczny cień na całą wyspę pod sztandarami obrzydliwego, kapitalistycznego Burger Kinga. Panujący tu Siro Kotlet Noberski to prawdziwy potwór, wyzyskujący całą wyspę, wyłudzający haracze, naruszający granice i mordujący małe imperialne dzieci. W obliczu zagrożenia, w swej wspaniałomyślności baron imperator Konkan wielokrotnie stanął w obronie naszych praw i ziem. Zawierając układy z okolicznymi najemnikami i starając się załagodzić sprawę dyplomacją, udało mu się z sukcesem utrzymać pokój. Jednak dla Burger Kinga było to za mało. Ataki zwiększyły swoją częstotliwość, lud został pozbawiony żywności i schronienia. Stefan, prawa ręka barona imperatora, tak skomentował te wydarzenia. Przyparty do muru baron imperator stał się również celem najemników, którzy przekupstwem chcieli zmusić go do wasalstwa. Ale wspaniałomyślny imperator poradził sobie i z tym problemem. To niestety były jego ostatnie słowa. Podstawionego przez Schabową Górę zamachowca nasz wywiad zidentyfikował jako Christophera Randolpha Ipera, notorycznego terrorystę, który stoi na czele organizacji sprzeciwiającej się kastracji creeperów. Mimo że baron imperator zginął w zamachu, udało mu się przeżyć i dalej czuwać nad nami. Pomimo trudności doprowadził do rozwoju imperium, czyniąc je jeszcze potężniejszym niż kiedykolwiek. Ale to może nie wystarczyć. Czy znajdzie się sojusznik będący w stanie zakończyć nową tyranię? Baron Imperator już podjął kroki, by to uczynić i nie poprzestanie, dopóki wyspa nie zostanie zjednoczona. I za to jesteśmy mu wdzięczni. Chwała Imperium! Ech, ta chwała. Nie ma już Imperium. To koniec. Wszystko zaorane i wysadzone. Został tylko stary głupiec, któremu zostało K wydarte z rąk oprawców. Pozbawiony ambicji, pozbawiony imperium, pozbawiony Stefana. Stefan. Chciałem go ratować. Udało mu się schronić wraz z żoną. Obiecałem, że po nich przypłynę i uciekniemy z okupowanych terenów. Wyszedł mi na powitanie i wtedy trzy strzały z pobliskiego budynku. Pierwszy trafił w żonę, Antoninę Szelobę. Drugi i trzeci dosięgły odpowiednio stópek Stefana i jego głowy. Zmarł trzydzieści minut później.
A ja przecież nie chciałem tego upadku. Wcale. I nikt nie zrozumiał, w czym jest rzecz. Oczywiście. To miało być cudowne, ciepłe, najpiękniejsze z państw. Ale no objawił swe oblicze dziś. Wiem, Stefan. Dziękuję. Chodź, Stefan. Mamy imperium do zrobienia. <laughs>